Jak się czujecie w nowej miejscówce? Jadźka, opowiadaj. Co ty taka niewyraźna? No, dokładnie. No. I co, zadowoleni jesteście? O, widzę, że tutaj już wietrzycie pościel. Mhm. No i kto was zechce? Taką parkę. Taką parkę. Gdzie wy mi się tam chowacie? Chodźcie mi tu. O, no właśnie, kochani, <laughs> Jeżu. To jest Jeżyk i Jadzia, słuchajcie. Jadzia taka troszeczkę z tyłu, ale ona jest bardzo, bardzo dziarską, bardzo fajną suczką. Lubią ją inne suczki, lubi się bawić. I Jeżyk. Jeżyk nam trochę utył, zwłaszcza wtedy, kiedy Jadzia była w szpitalu i on nie mógł tego przeżyć. No i słuchajcie, szukamy im wspólnego domu. Oni są tak bardzo zżyci ze sobą. Tutaj mają dwie budy, z tej drugiej w ogóle nie korzystają. Także szukamy domu na wsi, dobrze ogrodzonego, z dosyć dużą posesją dla dwóch psów w średnim wieku, wesołych, radosnych, nienatarczywych wobec ludzi, lubiących jedzenie, lubiących ciepło. To są takie psy. I bardzo pilnie szukamy dla nich domu, bo oni już bardzo długo siedzą tutaj. Już rok będzie, jak siedzą, także to jest zdecydowanie za długo dla takich fajnych psów.